Pierwszy poważniejszy zjazd. Musiałem wysiąść, zaobserwować, jak to wygląda, bo z kabiny nie było widać. I ruszamy. Nie widzę, co jest z przodu. O, teraz już lepiej. Pojedziemy prawą stroną. O, nie było to wcale jakieś trudne. Teraz skręcimy w prawo i pojedziemy taką drogą. Teren coraz bardziej urozmaicony. Pagórki coraz wyższe. Drogi w dolinkach, w jarach. W dole droga szrutowa z miejscem odpoczynku dla podróżnych, którzy przyjeżdżają na grzyby. A my jedziemy dalej. Czasami trzeba zawrócić, bo źle skręciłem. Trzeba wrócić z powrotem do miejsca, gdzie jest droga przejezdna. Jak dotąd Jeepowi nie sprawia to trudności wjeżdżanie pod takie górki piaszczyste. Tu nawet nie widzę, gdzie jadę. Mam nadzieję. I pojedziemy chyba na południe. Na południe, a potem skręcimy na północ i na wschód. I to już są fajne drogi. Słychać tylko pracę silnika, żadnych innych odgłosów.
Kolejny zjazd w dół. Popatrzyłem, jest możliwe do zjechania. Trochę będzie, żeby nie zawisnąć. Za duża kolejna z, z prawej strony. Będę musiał wjechać trochę na lewą stronę. I bokiem, bokiem. I bardzo, i bardzo dobrze. Jak chcesz mieć trochę wrażeń, kup sobie Jeepa.
Dojeżdżamy do drogi wojewódzkiej przecinającą puszczę. Droga wojewódzka sto sześćdziesiąt, kawałek asfaltu. Przejedziemy nim, aby z powrotem wjechać w leśne dukty. Kolejny etap zaliczony. Jedziemy teraz w stronę przejazdu kolejowego. Drogi super. Duża ilość dróg leśnych, gruntowych. Część z nich wysypana tłuczniem, część kocie łby, kamień. Piękna taka przygoda dla tych, co się nie boją miejsc bezludnych. Część tych tras jest oznakowana, tak jak tutaj droga numer cztery. Jedziemy teraz na południowy wschód. Będziemy musieli jechać na wschód.